Dobry wieczór Państwu, z tej strony Mateo i tak, dobrze trafiliście, bo dzisiaj będę tracił kasę. Nagrywam to o dwudziestej pięćdziesiąt osiem, co oznacza, że właśnie środowisko streamerów zaczyna się budzić i rozpoczynać swoje transmisje na żywo. A ja będę ich wspierał, że tak powiem, finansowo. Tak, budżet. Budżet na ten odcinek to jest mniej więcej tysiąc złotych. I zanim przejdziemy do donatowania, to mam dla was super ofertę, ponieważ słuchajcie, jeśli dobijemy pod tym odcinkiem piętnaście tysięcy łapek, to odblokowujecie takiego deala, że każda subskrypcja nabita na tym filmie to jedna złotówka w kolejnym odcinku. Czyli jeśli teraz ty, jeśli teraz każdy da suba, to powiedzmy będzie ich pięć tysięcy, to w następnym odcinku wyślę łącznie pięć tysięcy złotych w donatach. Ale z tymi subami będzie się liczyło tylko wtedy, jak wbijecie tutaj piętnaście tysięcy łapek. Także sub i łapka to jest jedyne, co na ten moment sprawi mi przyjemność, no bo nie ma opcji, żeby ten filmik mi się zwrócił z wyświetleń. No, no nie ma opcji. No dobra, moi drodzy, możemy teraz przejść do donatowania, bo jest jeszcze jeden powód, dlaczego nagrywam ten filmik dopiero teraz, ponieważ mój serdeczny przyjaciel, pan Nester, robi teraz live'a i teraz uwaga, Nester, kupuj kawę, bo dwa złote to jedna <laughs> minuta dłużej. <laughs> Pan Filip ma dziś pecha, ponieważ Matełko będzie dawał donaty. Dobra, pierwszy donate będzie taki. Poproszę Nestera, żeby powiedział jakiekolwiek słowo i każda litera w tym słowie to będzie dziesięć złotych, czyli jeśli, nie wiem, powie słowo, które będzie miało siedem liter, to siedemdziesiąt złotych wyślę, coś takiego. Dobra.
Y, Powiedz mi jakieś losowe jedno słowo. Mateo film nagrywa, domyślam się, ale nie wiem, jakie słowo. Kocham cię, Mateo, jesteś najlepszym youtuberem na świecie. Trudno, nie powiedziałem jednego słowa. Ale czekajcie, jedno słowo, jakie by można jedno słowo powiedzieć? Ej, nie wiem, nie wiem, bo jak, jakbym był na filmie, to, to trzeba coś porządnego wymyślić.
Zastanów się, bo to jest ważne.
Ale kocham cię to też nie jest jedno słowo, to są dwa słowa. A, a widzisz, chciałem ci wyznać przyjacielską miłość, Mati. Radzik pięć złotych, ja znalazłem pięć złotych. Ej, bo nie wiem, jedno słowo, czekajcie.
Wielki biceps.
Jedno słowo. Yy... Trampolina.
<laughs> W końcu, słuchajcie, w końcu, w końcu, w końcu, w końcu, trampolina. Tyry, a, my, py, oly, iny, a. No to żeś wykminił, panie Nester. Okej, trampolina to dziesięć liter, jedna litera to dziesięć złotówek, kwota sto.
No i co z tym jednym słowem?
Ho, ho, to po... O, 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 co z tym jednym słowem? <laughs> Proszę bardzo.
Co za gość?
Mateo.
Jest!
sto złotych.
Jest!
Trampolina to dziesięć liter, a każda literka to dziesięć
W ogóle swoją drogą
Słuchajcie,
złotych.
przedłużyłem mu live'a o pięćdziesiąt
Dziękuję za
Mateo powiedział,
złotych.
koszulkę i życzę udanej nocki.
żebym powiedział jakieś słowo. I patrzcie, co zrobił. sto złotych wysłał, bo trampolina ma dziesięć liter. Już wiem, o co chodziło, już wiem! Serducha na czacie dla Mateo i dla Kawiego. sześć godzin live'a ma być.
Dziękuję, dziękuję.
sześć godzin live'a. Dobrze, lecimy z tym.
O, rzeczywiście, prawie godzinę mu przedłużyłem.
sześć godzin live'a.
Flerek. Kto jest, kto to jest Flerek?
Fajny taki, wiecie, że będzie zero zero, nie będzie się to podwyższało, że już jest dwadzieścia sześć godzin.
<gasps> Zaraz, co? Jedna złotówka, dwie minuty dłużej? dwadzieścia sześć godzin siedzi. Przecież on wygląda, jakby miał za chwilę paść. No i dobrze. Lecimy z pierwszym donatem, który będzie bardzo niski, prawie tak jak ja. Spróbujmy dać mu jakieś zadanie, jakieś takie ciekawe, ale widzę, że nie gra w gierki, więc troszeczkę ciężko. Pierwszy donate wyślę mu tylko złotówkę i zapyta, zapytam się, czy jest dzieckiem. Jeśli odpowie, że tak, to wyślę mu pięćdziesiąt złotych. Jeśli nie, nic mu nie wysyłam.
Nie.
Ja pierdzielę.
Poproszę teraz prawa autorskie, bo oczywiście muzyczka. Jestem bardzo ciekaw, co odpowie, bo niektórzy mówią, że nie, słuchaj, ja już nie jestem dzieckiem.
Czy jestem dzieckiem? No jestem dzieckiem jeszcze.
Jeden złoty. Ej, jesteś dzieckiem?
O, okej. I właśnie na tym mi zależało, żeby ludzie mieli tego świadomość. Nawet jeśli wysłałbym teraz pieniążki dla jakiejś starszej pani, też powinno odpowiedzieć, że
Tak, jestem dzieckiem.
ok, bo ja wspieram tylko dzieci. Wyślemy mu na początku pięćdziesiąt złotych, co przedłuży mu, <laughs> mu streama o ponad godzinę. Uwaga, trzy, dwa, jeden i...
Co jest?
Wiesz, mordo, ja bym się tak nie cieszył, bo <laughs> dzięki mnie musisz siedzieć sto minut dłużej na live'ie.
Ja pierdzielę.
pięćdziesiąt złotych. Okej, bo ja wspieram tylko
Pozdro Mateo! Pozdrawiam Mateo odcinek! Ja nie mogę, Mateo! Ale żeś mnie stary, co jest? Nie robię fikołka na odcinek, nie ma psychy, ja robię fikołka.
O, o, dobra. Ej, ja nie wiedziałem, że u niego są takie odblokowane możliwości jak fikołek. Super, ale w ogóle powiem wam tak, mega się cieszę, że ludzie mają takie reakcje. Znaczy gościu akurat tutaj... A, robi teraz fikołki. Zaraz, czemu on robi tyle fikołków? Mordo, dałbym ci kolejnego donata, tylko się zapętliłeś i cały czas robisz fikołki po moim donajcie, a mi się wydaje, że wystarczającą karą jest to, że po prostu ci live'a przedłużyłem.
Oła.
Fajna reakcja. Dobra, jest pan Husiek, kiedyś go oglądałem i słuchajcie, prosta sprawa. Jeśli powie, że mnie kocha, a to wiadomo, że to jest kontrowersyjne, to wyślę mu trzydzieści złotych i tak będziemy stopniowo podwyższać. Albo nie, zmiana planów, wyślę mu trzysta złotych. Jeśli powie, że mnie kochasz, wyślę ci tyle pieniędzy, że będziesz zarobiony do końca życia. To jest taka gadka, że może się na to nie nabrać, zwłaszcza że jest to troszeczkę starszy pan, bo może odebrać to w taki sposób, że po pierwsze ja będę kłamał i wykorzystam to przeciwko niemu.
Mateo. Trzy złote. Jeśli powiesz, że mnie kochasz, wyślę ci tyle pieniędzy, że będziesz zarobiony do końca życia.
Wystarczą trzy słowa i będzie trzysta złotych. Uwaga, człowiek myśli.
Nic nie powiem. Nie kupisz mnie za trzy złote.
To zrobimy teraz y, sto złotych zaliczki. I może teraz się skusi. No proszę, to tylko trzy słowa. Powiedz please. I stówka leci. <laughs> No jestem ciekaw, czy teraz powie. Uwaga, trzy, dwa, jeden. <laughs> Ej, czemu on ma taką samą minę?
Mateo. sto złotych.
Zero reakcji na takiego donate'a?
No proszę, to tylko trzy słowa.
Ej.
Panie Mateo, nie mogę, bo mnie posądzą później o tutaj o, o coś, za co osób YouTube jest bardzo cięty.
Ale mi denerwuje takie coś. Ojejku.
Ale doceniam donate, ale naprawdę nie mogę.
W sensie, w sensie okej, to jest pan taki, nie można mówić takich rzeczy, ale to jest jednak internet, dystans do siebie trzeba mieć. W sumie szanuję jego zdanie, tak, ale ogólnie jest to dla mnie dziwne, że osoba, która nagrywa, e, powiedzmy dla młodszych, nie chce dla jaj powiedzieć kilku słów, za które ja zapłaciłem sto złotych i jedyna reakcja na ten donate to było dziękuję. Dobra, znalazłem kolejnego gościa. Oczywiście złotówka, dwie minuty dłużej. Mordo, szykuj kawę. Zapytam się go o to samo. Jeśli ten będzie miał ciut więcej, powiedzmy, poczucia humoru, wyczucia atmosfery i tak dalej, zarobię troszeczkę kaski. Hej, przystojniaku, to już świadczy o tym, że to może być wkręta. Jeśli powiesz kocham cię Mateo, to wyślę ci dwieście pięćdziesiąt złotych.
Mateo. Jeden złoty. Hej przystojniaku, jeśli powiesz kocham cię Mateo, to wyślę ci dwieście pięćdziesiąt złotych.
O, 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 o.
Dziękuję za złotówkę, żółwik, serduszko. Okej, ym, kocham, kocham cię, Mateo.
Wyślij więcej pieniędzy. Ej, zaraz, ja mu przedłużę live'a o pięćset minut. On za półtorej godziny kończy. O nie, ale przynajmniej ma poczucie humoru, a to jest fajne.
Nie mam wody przy sobie, trochę przypał.
A zaraz będziesz musiał kawę przy, przynieść sobie, to nic. Uwaga. <laughs> Już się kamerka wyłączyła. <laughs> I teraz musi jeszcze live'ować dziewięć i pół godziny ponad.
Co jest grane? To?
Co? To ja się pytam co? Kto normalny ustawia mi złotówka, to <laughs> dwie minuty dłużej.
Mateo, halo! Ale mi kolano strzeliło.
A mi portfel. Dobra, to jest mój kolega i wyślę mu teraz donata, tak żeby on myślał, że jestem kimś, kto podszywa się pod Mateo. Cześć, jestem Mateo, powiedz, ile chciałbyś dostać kasy. Czy nie wydaje wam się, że to jest taki troszeczkę donate pod pucha? No trochę jest. Czy nie?
Cześć, jestem Mateo, powiedz, ile chciałbyś dostać kasy?
Ma...
No to jest mega podejrzany donate.
Ta, na pewno. To jest na pewno nieprawdziwe Mateo.
O! <laughs> No mordo, ale odpowiedz, ile chciałbyś dostać kasy.
Jak najwięcej, jak najwięcej pieniędzy.
Jak najwięcej.
J A K N A J W I N C E I.
Dobra, mi wyszło, że to jest sto dwadzieścia złotych, bo tyle jest liter. Dobra. Okej, jak najwięcej to dwanaście liter, a każda litera to dziesięć złotych. No jestem ciekaw, czy po tym donajcie e, zmieni zdanie, ale fajnie, fajnie, że nie uwierzył, o to mi właśnie chodziło. Cześć, jestem Mateo X D D D D. No zobaczymy, zobaczymy zaraz. <laughs> Czemu nie wierzyłeś, że to jestem ja?
Od Mateo podobno.
O, kolejny coś robi.
Uwaga tutaj. Salto. Salto stronę, uwaga!
Proszę w ścianę, proszę w ścianę, proszę w ścianę. O, na łóżku też może być.
Dzięki!
No nic, moi drodzy, ja tutaj siedzę już prawie czterdzieści minut i kombinuję, aby te donaty wysłać. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Kombinowałem, fejkowałem tak, aby te donaty miały jak najlepszą reakcję i tak dalej. Jeśli chcecie kolejny odcinek, zostawcie proszę łapkę w górę i subskrybera. piętnaście tysięcy łapek i będzie coś bardzo grubego. E, widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Trzymajcie się i siemka.